W poprzedniej lekcji opowiadaliśmy sobie o wyższych kwasach karboksylowych, no i wspominaliśmy, że tak samo jak inne kwasy tworzą one sole. Te sole, sole wyższych kwasów karboksylowych, nazywamy mydłami i stanowią one niejako odrębną grupę związków. Dzisiaj powiemy sobie właśnie o mydłach, przyjrzymy się ich powstawaniu oraz budowie, a na samym końcu omówimy sobie, dlaczego przy pomocy mydeł można usunąć brud. Jeżeli chodzi o reakcję otrzymywania, to sprawa jest tutaj prosta i będzie to przypomnienie tego, o czym mówiliśmy w poprzednim filmie, ponieważ skoro są to sole, a wiemy, że wyższe kwasy karboksylowe nie reagują z metalami aktywnymi ani z tlenkami metali, no to będziemy musieli tutaj zapisać równanie reakcji wyższego kwasu karboksylowego z zasadą. Weźmy sobie na przykład kwas stearynowy C siedemnaście H trzydzieści pięć C O O H, na przykład z wodorotlenkiem sodu. Dla lepszego zachodzenia tej reakcji można substraty ogrzać, my nie będziemy jednak tego tutaj zapisywać. No i dzieje się dokładnie to, o czym mówiliśmy sobie wcześniej, czyli wiązanie pomiędzy tlenem a wodorem znajdującymi się w grupie hydroksylowej, wiązanie kowalencyjne, ulegnie rozerwaniu, kation wodoru opuści cząsteczkę kwasu, łącząc się z anionem wodorotlenowym z wodorotlenku, no a na miejsce wodoru przyjdzie kation sodu, tworząc wiązanie jonowe z resztą pochodzącą od kwasu. Powstanie więc tutaj sól, czyli C siedemnaście H trzydzieści pięć C O O N A, no a do tego, skoro jest to reakcja zobojętniania, powstanie jeszcze woda. Jako że podczas przeprowadzania tej reakcji w laboratorium najczęściej podgrzewamy substraty, a powstaje woda oraz sól, która jako że jest solą wyższego kwasu karboksylowego, jest mydłem, to będzie można zaobserwować pienienie, dokładnie takie, jakie możemy zaobserwować, mieszając mydło z wodą. Z kwasu stearynowego oraz wodorotlenku sodu powstał więc stearynian sodu, a więc sól. No i tak jak mówiliśmy, jeżeli jest to sól wyższego kwasu karboksylowego, to będzie to mydło. Poza tym powstaje jeszcze oczywiście woda, no i reakcje pozwalające otrzymać inne mydła będą oczywiście wyglądały analogicznie. Jako że mydła są solami wyższych kwasów karboksylowych, to podobnie jak większość innych soli kwasów organicznych, będą miały odczyn zasadowy. Wynika to z hydrolizy tych związków, no i zobaczmy, jak to wygląda. Sytuacja będzie analogiczna do tego, o czym mówiliśmy przy okazji hydrolizy soli niższych kwasów karboksylowych. No i żeby w ogóle do hydrolizy doszło, najpierw musi nastąpić dysocjacja. Dla przykładu weźmy tutaj otrzymaną wcześniej sól, czyli stearynian sodu C siedemnaście H trzydzieści pięć C O O N A. No i skoro jest to rozpuszczalna w wodzie sól, związek jonowy, no to będzie pod jej wpływem dysocjować i powstanie anion stearynianowy C siedemnaście H trzydzieści pięć C O O minus oraz kation sodu. No i możemy przejść do zapisu elektrolizy, której będzie ulegał ten jon, który pochodzi od słabego elektrolitu.
Sód pochodzi od wodorotlenku sodu, czyli od mocnej zasady, nie o niego więc będzie nam tutaj chodzić. Natomiast reszta od wyższego kwasu karboksylowego. Kwasy organiczne na ogół są elektrolitami słabymi, a te będą jeszcze słabsze niż kwasy niższe. Hydrolizie ulegnie więc właśnie anion stearynowy. Zapiszmy więc. I po jego reakcji z wodą, która jest odwracalna, zapiszmy więc dwie strzałki. Dojdzie do odtworzenia kwasu, zapiszemy więc tutaj C siedemnaście H trzydzieści pięć C O O H. No i skoro wodór z wody połączył się z anionem stearynianowym, to to, co z niej pozostało, to jest jon O H minus, czyli anion wodorotlenkowy odpowiedzialny za zasadowy odczyn roztworu. Gdybyście się więc kiedykolwiek spotkali z zadaniem, w którym musicie uzasadnić, dlaczego wodne roztwory mydeł mają właśnie odczyn zasadowy, to zależy to właśnie od reakcji hydrolizy i ona tłumaczy nam, dlaczego tak się właśnie dzieje. Mydła na ogół kojarzą nam się z myciem i większość zastosowań tych związków jest właśnie związanych z usuwaniem brudu i przyjrzyjmy się teraz mechanizmowi, dzięki któremu może to zachodzić. Przede wszystkim warto przyjrzeć się budowie takich substancji, a konkretnie anionów, które występują w ich roztworach. Wyższe kwasy karboksylowe nie dysocjują chętnie, więc w ich roztworach nie pojawiają się aniony pochodzące od tych kwasów. Natomiast tak jak przed chwilą widzieliśmy, sole wyższych kwasów karboksylowych już chętnie dysocjują, ponieważ są substancjami jonowymi. No i w roztworach tych soli pojawią się odpowiednie aniony. Odwołamy się tutaj znowu do kwasu stearynowego, a konkretnie jego anionu znajdującego się w wodnym roztworze mydła, czyli stearynianu, a wygląda on w ten sposób i można tutaj wyróżnić takie dwie główne części. Pierwsza to jest długi łańcuch węglowodorowy, który zawiera właśnie tylko węgle i wodory i nie ma tutaj żadnych wiązań spolaryzowanych ani jonowych. Natomiast druga część to jest ten fragment, pozostałość po grupie karboksylowej, anion bazujący na tej grupie. Ten ładunek będzie przyciągany przez inne ładunki, ładunki dodatnie znajdujące się w roztworze, a więc o ile część podkreślona przeze mnie na pomarańczowo nie będzie chciała rozpuszczać się w rozpuszczalnikach polarnych, o tyle ta zielona już jak najbardziej. Jako że woda jest rozpuszczalnikiem polarnym i to zazwyczaj w odniesieniu do niej będziemy omawiali mydła, to taki anion pochodzący od wyższego kwasu karboksylowego dzieli się na dwie części. Ta, która jest niepolarna i nie będzie chciała w wodzie się rozpuszczać, będzie nazywała się częścią hydrofobową. Hydro z łaciny sygnalizuje nam wodę, a fobowa to znaczy, że ten fragment cząsteczki niejako boi się wody, hydrofobia. No i ze względu na jej długość często nazywa się ją ogonem. Część zielona natomiast będzie w wodzie dobrze się rozpuszczać i dlatego nazywamy ją częścią hydrofilową. Ona będzie wodę lubić. No a przez jej niewielkie rozmiary i w odniesieniu do ogona będzie się ją nazywało główką. To omawiamy sobie w kontekście anionu stearynianowego, natomiast aniony pochodzące od innych wyższych kwasów karboksylowych będą wyglądały analogicznie, a różnić będą się one po prostu w zakresie łańcucha węglowodorowego, czyli tej części hydrofobowej. Wiemy więc, jak taki anion wygląda. Wiemy, że składa się z części, która wody nie lubi, będzie bardziej ciągnęło ją do substancji niepolarnych, jest to część hydrofobowa, No i część hydrofilową, która wodę lubi i będzie się w niej chętnie rozpuszczać. Właśnie ten podział jest odpowiedzialny za to, w jaki sposób będzie działał mechanizm usuwania brudu. Proces ten można omówić sobie bardziej lub mniej szczegółowo. Ja chciałabym przybliżyć tylko w ogólny sposób, jak to w ogóle działa. I najogólniej rzecz ujmując, jeżeli będziemy mieli do czynienia na przykład z jakąś plamą, narysujmy sobie tutaj powierzchnię, na której plama się znajdzie, narysujmy też tę plamę, to jest jakieś nasze zanieczyszczenie. No i załóżmy, że to otoczenie, w którym ona się znajduje, to wszystko, co teraz zaznaczam niebieskimi kreskami, to będzie woda. Na tym etapie mamy więc jakąś plamę, jakieś zanieczyszczenie, które znajduje się w wodzie. Jeżeli dodamy tam cząsteczek mydła, które jak pamiętamy składają się z części hydrofobowej i hydrofilowej, to część hydrofobowa będzie miała większe powinowactwo do zanieczyszczenia, która zazwyczaj zawiera substancje niepolarne. Te hydrofobowe ogony, tutaj znowu stosuję do nich kolor pomarańczowy, będą więc zanurzać się w zanieczyszczeniu. Te zanieczyszczenia zazwyczaj składają się z substancji, które są niepolarne. Natomiast hydrofilowe główki, które mają większe powinowactwo do rozpuszczalników polarnych, na przykład do wody, będą lokalizować się właśnie w wodzie. W późniejszych etapach czyszczenia następuje tarcie, które sprawia, że części hydrofilowe będą poruszać się wraz z cząsteczkami wody, w której są rozpuszczone i co za tym idzie, będą porywać za sobą części hydrofobowe mydeł, które będąc rozpuszczone w zanieczyszczeniu, będą zabierać je razem ze sobą, co sprawi, że zanieczyszczenie, że nasza plama oderwie się z powierzchni, z której chcemy ją usunąć. W tym momencie wiemy już więc, jak mydła są zbudowane, jak je otrzymać i jaki jest mechanizm ich działania w kontekście usuwania brudu. Na tym też zakończymy teoretyczną część rozdziału dotyczącego kwasów karboksylowych. W następnych dwóch filmach będziemy rozwiązywać zadania, które kwasów karboksylowych, zarówno wyższych, jak i niższych, będą dotyczyć.